Cześć, witajcie w PjakProgramowanie, a to jest pierwszy film o Pythonie. W tym filmie zainstalujemy sobie potrzebne oprogramowanie do programowania właśnie w tym języku. Od razu powiem, że wszystkie linki potrzebne są w opisie. Dobrze, to pierwszą rzeczą, którą zrobimy, to zainstalujemy sobie właśnie kompilator, czyli ten język programowania, czyli tego tłumacza, który nam będzie tłumaczył te komendy, które wpisujemy na ten język komputera, na ten język dwójkowy, na system dwójkowy. Czyli sobie wchodzimy na python.org, python.org i tutaj mamy tą oficjalną stronę tego języka programowania i po lewej stronie mamy szybkie linki i wybieramy najnowszą wersję i wybieramy Windows Installer. Po wciśnięciu rozpoczyna nam się pobieranie i instalujemy po prostu ten program jak normalny program poprzez wciśnięcie parę razy dalej i zaakceptowania warunków licencji. Następnym programem, który zainstalujemy, to będzie właśnie IDE, czyli ten program do pisania w tym języku i będzie to PYScripter. Więc sobie możemy po prostu wyszukać PYScripter i wybieramy ten drugi link, ten, i wybieramy sobie odpowiednią wersję tego setupa, tę 64 dla 64-bitowego Windowsa, a ten 86 dla 32-bitowego Windowsa. Jak zainstalujecie ten program, no to jesteście gotowi, by programować. No to do zobaczenia, cześć!